No przepraszam, że się wtrąciłem, oczywiście.
Babcia 160.
Tak, to jest pana oczywiście program. Ja tutaj nie będę ingerował w to. Proszę, niech pan prowadzi, no proszę bardzo, proszę bardzo.
Babcia, stara babcia, jak to babcia? 168 lat.
To długowieczność. Wszyscy w pana rodzinie są tacy długowieczni?
Na szczęście dla was niestety tak.
Przepraszam. To mamy przesrane, muszę powiedzieć.
Na szczęście są tylko dwie kadencje.
Pobratane mamy, że tak powiem. Dwie kadencje.
Ale ja to zmienię.
Cała wieczność, proszę państwa, cała wieczność oczywiście.
Ja to zmienię. Będę jeszcze z 30 lat.
30 lat.
30 lat jeszcze, 30 lat. Ja jeszcze będę na tym stołku i nikt mnie z niego nie zrzuci.
A przepraszam, że się wtrącę, panie Mariuszu. Czy może pani powie, chciałbym się dowiedzieć po prostu, ile pan tak naprawdę ma lat? No bo niektórzy mówią, że pan ma 16 skończone, niektórzy mówią, że 48. Ja już tak naprawdę, to ja już nie wiem, ja nie wiem, co ja mam myśleć oczywiście. No bo przecież, no, trzeba było skorygować tą odpowiedź. No mógł pan powiedzieć.
Mam oczywiście 16 lat.
16.
Tak.
Karierę oczywiście sportową zaczął pan w wieku 3 lat.
3 lat.
No myślę, że to jest odpowiedni wiek.
Zawodowo oczywiście.
Oczywiście zawodowo. Przedtem była jakaś tam amatorka oczywiście, której się oczywiście nam nie liczy, wiadomo, jakieś tam przerzucanie worków z ziemniakami do magazynu, z magazynu sklepu z połem.
Amatorsko. Tak, to... Tak.
Bo oczywiście no, to było parę lat temu. Myślę, nie każdy wie, że kiedyś były magazyny takie, sklepy z połem.
Ja też spałem.
W Peweksie też
Ja też spałem,
Z połem.
pracowałem.
ale rozkradli wtedy ten kraj.
Na księżycu! Nie, to wtedy rozkradli księżyc.
Wtedy rozkradli ten kraj, jak ja spałem.
Ja myślę, że wtedy rozkradli księżyc.
Panie Macieju,
Słucham pana. Panie Leszku.
teraz to ten kraj dopiero odżyje.
Odżyje, nie odżyje, proszę pana.
Odżyje, bo odżywanie przez odżywki, jakie nasze państwo.
Ho! Bez przesady. Odżywki to bardzo porządna rzecz.
Odżywki dla duszy są bardzo istotne. To są po prostu takie symbole jakby, <clears throat> które my musimy jako <clears throat> kolebka kultury w naszym kraju krzewić, jak sadzi się kwiaty, żeby je potem wypielęgnować. Tak jest w naszym kraju.
A ja muszę się pochwalić, że właśnie niedawno uczestniczyłem w reklamie odżywek. Właśnie przyniosłem ze sobą.
By pan...
To może zamówi pan pana naszego prezydenta, żeby wziął może to i owo.
Przepraszam. Oczywiście, tutaj bardzo bym polecał dla pana Tribu Active. To bardzo pobudza hormony.
<clears throat> Ja z moją żoną Dosyć sprawnie sobie radę dajemy.
Oj, widać, widać. Widać, oczywiście widać.
Nie muszę żadnych odżywek. Ewentualnie pan Team Prowi.
O, to dla dzieci w przedszkolu, że tak się, przepraszam, się wtrącę.
Oraz Vibovit.
Można takie. Oraz Vibovit Junior. Pamiętam, jak miałem 4 latka, chodziłem do pierwszej klasy szkoły podstawowej. Mama zawsze na drugą przerwę międzylekcyjną dawała mi taki Vibovit Junior. Bardzo nie lubiłem wtedy pani od fizyki. Muszę przyznać, serdecznie pozdrawiam panią od fizyki. Zawsze <laughs> wsypywaliśmy jej to do kawy. Fajnie się burzyło, były różne takie śmieszne rzeczy. No proszę, niech pan kontynuuje dalej tą rozmowę śmieszną, <laughs> przepraszam, śmieszną, bardzo poważną i taką, można poruszającą.
Pan jako młody szczur niestety uczestniczy w tym
<clears throat> Przepraszam, przepraszam, że się wtrącę.
debilizacji młodzieży.
Myślę, że przejdziemy teraz do następnego etapu naszego show. Show, tak, nie bójmy się użyć tego określenia show, bo to jest oczywiście show, mamy tutaj dwóch przedstawicieli jakże ważnych dla naszego kraju, społeczeństwa oczywiście. Przejdźmy może teraz do...
Nie widać.
Nie widać końca, nie widać, nie, nie, nie widać końca, nie widać, nie, nie, nie widać końca, nie widać, hej!
Nie, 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 nie. Końca nie widać, nie, nie, nie widać, końca nie widać, hej!
Zapraszamy do konkursu Końca nie widać. Przypomnę naszych gości. Mariusz Buzianocnik, oklaski. Oczywiście pan klub z Bydgoszczy, jak już wcześniej wspomniałem. I nasz drugi gość, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, trzeciej, czwartej, sam do końca nie wiem, 24, tak?
20.
24.
Rocznicy stoczni.
Oczywiście Leszek Kwaczyński. Przepraszam. Przepraszam, Kaczyński, przepraszam. Witamy. A teraz jak zwykle kawał zagadka, z którego śmieje się pan prowadzący, czyli w tym wypadku ja. Mówię zagadkę. Który kot nie spada na cztery łapy? Kot po amputacji. <laughs> Przejdźmy może dla ulubionej części dla naszej publiczności, czyli rozdawanie nagród przez Macieja. Proszę bardzo. Proszę, panie Mariuszu, powiedzieć numer od 0 do 50.
63.
Oj, to jest... Oj, wstała pani. Proszę bardzo. O, jaka ładna dziewczyna tutaj w naszym studio się pojawiła. Proszę bardzo, oto pani wygrała pierwszą nagrodę, którą powiem, co zaraz jest. O, proszę panie prezydencie, proszę powiedzieć następny numer od 0 do 52.
Myślę, że 4 jak czwarta Rzeczpospolita.
Oto numer 4. Witamy panią bardzo serdecznie. A nagrodą jest wyjazd do Ciechocinka fundowany przez producenta soli kuchennej Sól Kłodawska. Oklaski. Zacznijmy konkurs, przejdźmy do pierwszego zadania.
Chciałbym oczywiście, kończę 13 czerwca 50 lat. Najlepszym prezentem było.
I przejdźmy do pytania. Najlepszym prezentem dla pana Lepperta byłoby poparcie w wyborach 50%. To jest pierwsza odpowiedź, którą sugeruję. Druga odpowiedź. Żelazna brona z diamentami. I trzecia odpowiedź, nowy czajnik dla małżonki. Proszę, jakie są odpowiedzi? Pan Mariusz, pierwszy.
Myślę, że Andrzej wybierze bronę.
Bronę. Tak? Panie prezydencie, jaka jest pana odpowiedź na to pytanie?
Nie bądźmy tacy materialni. Myślę, że odpowiedź C.
C to był nowy czajnik dla małżonki, oczywiście. Sprawdźmy.
Chciałbym oczywiście, kończę 13 czerwca 50 lat. Najlepszym prezentem byłoby 50%, no ale chyba sobie każdy zdaje sprawę z tego,
Niestety nikt nie odpowiedział poprawnie na to pytanie. Oczywiście najlepiej w tej sytuacji wyszedł prowadzący, jak zawsze. Jakby powiedziała Kazimiera Sztuka, jesteście panowie bez ikry. Dziękuję. Przejdźmy do następnego pytania, pytania decydującego o tym starciu. Proszę. I przechodzimy do dogrywki. Oto zagadka. Proszę. Lecimy. Pierwszy kandydat. Oczywiście moja zagadka brzmi: którym palcem grzebał w uchu Michał Wiśniewski podczas rozdania nagród gali w 1991 roku?
Wciukiem.
Kciukiem. Pan prezydent?
<clears throat> Ja nie grzebałem.
Oczywiście. No i oczywiście decydujące starcie w naszym programie wygrał Mariusz. Tak, Mariusz. Oto zwycięzca. Mamy zwycięzcę, proszę państwa. I teraz proszę wręczenie nagród dla naszych pięknych zwyciężczyni. Proszę bardzo. Fajka pokoju.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Mua, mua, mua. Bardzo przyjemnie. I proszę bardzo, miarka krawiecka.
Dziękuję.
To by było na tyle. Przejdźmy może teraz do następnego etapu show, czyli rozmowy w tłoku. Zapraszam.
Rozmowy w toku.
Rozmowy w toku.
Rozmowy w toku, rozmowy w toku, rozmowy w toku, rozmowy w toku,
Rozmowy w toku, rozmowy w toku, rozmowy w toku, rozmowy.
Witam Państwa w kolejnym odcinku już programu Rozmowy w tłoku. Zapraszamy naszego pierwszego gościa, André Reperta, pseudonim Samotna Wrona. Zapraszamy do studia, proszę bardzo.
Andrzej, Andrzej, Andrzej.
Człowiek, legenda polskiej polityki.